Hej kochani, tutaj Emcia, witam Was bardzo serdecznie na kanale Przyksiążki, a dzisiejszy odcinek to będzie reading vlog, bo dawno nie było i muszę poprawić ten kadr, bo wygląda dosyć dziwnie. Wydaje mi się, że ten kadr jest już nieco lepszy. Przypomina troszeczkę ten kadr, w którym nagrywam, chociaż tak nie do końca, więc jest też coś troszeczkę innego. Mamy dzisiaj poniedziałek, 8 listopada, tak mi się wydaje, godzina około 16:15, no tam około 16 w każdym razie. Powinnam uczyć się historii obecnie na sprawdzian, który jest jutro, ale nagrywam, właśnie zaczynam dla Was tego reading vloga, także naprawdę fajnie. Ten tydzień ogólnie zapowiada się bardzo fajnie, dlatego że z pośród tych 7 dni, które są oczywiście w tygodniu, tylko przez 3 dni idę do szkoły, czyli właśnie dzisiaj, jutro i pojutrze, a potem czwartek i piątek to już są dni wolne, oczywiście sobota i niedziela również, więc naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Wydaje mi się, że to jest sytuacja sprzyjająca czytaniu, dlatego też chciałam właśnie dla Was nagrać z tego tygodnia reading vloga, a poza tym też dawno żadnego reading vloga nie było, a chciałam też właśnie zrobić takiego jesiennego vloga z jakimiś jesiennymi przybitkami, więc wydaje mi się, że przynajmniej mam taką nadzieję, że właśnie ten vlog, reading vlog takim reading vlogiem będzie i uda mi się tutaj wpleść jakiś taki delikatny, jesienny akcent. W każdym razie, jeśli chodzi o to, co obecnie czytam, to jest to drugi tom heksalogii o Dorze Wilk, czyli Bogowie muszą być szaleni, autorstwa Anety Jadowskiej. Jestem tutaj na 206 stronie, czyli tak w 2/5, coś takiego, bo książka ma około 500 stron, jest naprawdę gruba. I powiem Wam, że jestem troszeczkę rozczarowana, ponieważ tak jak w pierwszym tomie jakoś mocno tego nie odczuwałam, mimo że tam też to było obecne, ale jakoś tak, nie wiem, po prostu nie przeszkadzało mi to jakoś szczególnie. Tak tutaj ilość, w sumie nawet ciężko jest mi to do końca jakoś skategoryzować, ale jakby takich wtrąceń, takich zdań typu na przykład podkreślanie, że nasza główna bohaterka ma duży biust, albo chciałaby się z kimś, nie wiem, przespać, coś takiego. Te klimaty, w sensie jest mi to ciężko <laughs> określić, bo no właśnie nie wiem za bardzo, jak to tak nazwać zbiorczo. Natomiast jakby coś w tym rodzaju. Jest tego tutaj tak dużo, że to po prostu jest aż męczące. Nawet nie chodzi o to, że jakoś bardzo, nie wiem, niesmaczne, ale właśnie strasznie męczące i no tak jakoś tak średnio i szczerze mówiąc, jeśli to tak będzie do końca, to nie wiem, czy będę czytać kolejne tomy, mimo że jakby chciałam, jak przeczytałam pierwszy tom, ale ten drugi na razie mnie do siebie zniechęcił, mimo że sama historia jest całkiem ciekawa, to jednak właśnie natłok tego typu wyrażeń tutaj jest tak duży, że po prostu ciężko mi to strasznie się czyta. Mam nadzieję, że to się potem jakoś poprawi i będzie lepiej i bardziej się skupimy na historii, a nie na jakichś takich dziwnych wtrąceniach w dialogach i ogólnie dziwnych wtrąceniach we wszystkim właściwie, co się składa na tą książkę w tym momencie.
I to jest właściwie tyle, co <laughs> chciałam Wam powiedzieć o tej pozycji. Nie mam jakichś większych przemyśleń, więc myślę, że odezwę się do Was, jak już będę miała jakieś większe przemyślenia. A nie, jeszcze czytam jeszcze jedną książkę, tylko że nie chce mi się po nią iść, bo ona została gdzieś w salonie. W każdym razie jest to pierwszy tom serii Chilling Adventures of Sabrina. Jest to pierwszy tom tej serii, czyli Sezon na czarownicę, i jest to historia, która dzieje się przed tym serialem Netflixa, właśnie o tym samym tytule, czyli o tytule Chilling Adventures of Sabrina. I tam właśnie patrząc po opisie i też jakby patrząc na to, co się do tej pory tam działo, to chyba cała akcja ma się obracać wokół tego, że główna bohaterka, czyli Sabrina, chce rzucić na swojego chłopaka, czy tam nie chłopaka, niby nie wiadomo tak do końca, czyli Harveya, chyba tak wymawia się to imię, zaklęcie miłosne. No i tam potem wychodzą z tego jakieś różne rzeczy, też się tam boi tego, że będzie musiała przyjąć czarny chrzest i pójść do akademii, zostawić swoich przyjaciół, którzy są śmiertelnikami, ona jest wiedźmą, jakby tego typu klimaty. Na razie jest średnio, w sensie wydaje mi się, że gdybym to, chociaż z drugiej strony no bez sensu, bo ja jestem na czwartym chyba odcinku tego serialu i on na razie jest taki, no jest straszny, jakby jest straszny w kilku momentach, więc jakby nie mogłam też tego serialu za bardzo obejrzeć wcześniej, a książka jest napisana właśnie bardziej tak dla takich osób w wieku, nie wiem, w okolicach 11 lat, coś takiego, więc mi się to tak strasznie nie skleja, bo serial jednak jest taki dosyć, nie wiem, 16+, a tam chyba jest oznaczony i w sumie spoko, że jest 16+, bo tam są takie właśnie straszne sceny, a z drugiej strony książka jest napisana takim językiem dosyć prostym, sama historia też na razie wydaje się dosyć infantylna, więc no zobaczymy, ale na razie jakoś tak średnio mi się to podoba i też jakby w ogóle sam motyw, sam jakby główna oś fabuły wydaje się taka ssana z palca. W sensie w serialu w ogóle nie było czegoś takiego, jakby takiego w ogóle problemu w tej relacji właśnie, w tym wątku romantycznym, który się tam pojawia, a tutaj nagle w książce pojawia się jakiś problem z tym, więc to jest troszeczkę dziwne. W każdym razie przyjdę do Was na pewno z większym update'em, jak więcej przeczytam. To by było na tyle. Widzimy się potem. Cześć! Witam się z Wami dzień później, czyli we wtorek w podobnym kadrze, tylko tym razem jak prawdziwa vlogerka vloguję sobie z ręki. Przyszłam do Was z takim update'em czytelniczym bardziej na zasadzie tego, ile stron jakby przeczytałam od wczoraj. Jeśli chodzi o książkę Bogowie muszą być szaleni, to jestem tutaj na 270 stronie i jak na razie za wiele się nie zmieniło, chociaż mam takie wrażenie, że tych właśnie rzeczy, o których Wam mówiłam, jest trochę mniej i bardziej skupiliśmy się teraz na takiej głównej historii. I też to, co chciałam powiedzieć, o właśnie mi się przypomniało, to jest to, że bardzo mi się podoba motyw, który tutaj występuje. Nie będę Wam zdradzać, bo mimo że to nie byłby jakiś super duży spoiler, bo to jest gdzieś tak, no, to się pojawiło tak już na około, nie wiem, 150 stronie tej książki, więc tak bardziej na początku niż w środku czy na końcu, ale jednak może nie będę Wam wspominać o tym.
O co mi konkretnie chodzi? W każdym razie uważam, że autorka ma bardzo fajny pomysł i tak jak na początku mi się jakby nie sklejały pewne wydarzenia, tak teraz widzę jakby o co chodzi, dlaczego one tutaj są, sklejały mi się w taką całość. Jeśli chodzi o Sabrinę, to jestem tutaj na 51 stronie, przeczytałam wczoraj chyba jakieś 10 stron i ogólnie tą książkę czytam tak bardzo jakby nieregularnie, <laughs> kiedy mi się po prostu zachce. Skupiam się bardziej na Bogowie muszą być szaleni, więc tutaj jakby nie mam żadnego update'u, nic tutaj się nie zmieniło. Jeśli chodzi o sprawdzian z historii, <laughs> bo Wam o tym wspominałam wczoraj, więc może ktoś jest w ogóle ciekawy, jak mi poszło, czy coś takiego, to poszło <laughs> mi średnio, w sensie niektóre rzeczy wiedziałam, ale część to tak strzelałam i no, części rzeczy w ogóle nie napisałam, więc tak no, może będzie czwórka, <laughs> co jest jakby słabą byłoby i tak oceną, dlatego że ja w zeszłym półroczu miałam takie no naprawdę super oceny z historii. W każdym razie to, co chciałam powiedzieć odnośnie tego sprawdzianu, to jest to tak tylko szybko napomknę, bo nikogo to pewnie jakoś, w sensie większości osób pewnie to jakoś specjalnie nie interesuje. Czyli, że bardzo mi się podoba to, że nasza pani od historii zrobiła coś takiego, że jak ktoś już napisał cały sprawdzian, to miał taką właśnie fragment kartki, na której mógł wpisać ciekawostki związane, jakby ciekawostki, w sensie takie rzeczy na przykład poza podręcznikiem właśnie z tematu II wojny światowej, bo z tego był ten sprawdzian, albo na przykład jakieś rzeczy, których się nauczył na ten sprawdzian, a nie były na tym sprawdzianie, a nie wie i chciałby jakby się wykazać powiedzmy tą wiedzą i za to będzie można dostać jakieś dodatkowe punkty prawdopodobnie, więc uważam, że to jest naprawdę spoko i takie właśnie, żeby się dać wykazać uczniom, którzy faktycznie mają może jakąś większą wiedzę, albo właśnie, że jak się czegoś nauczyłeś, a tego nie było, to i tak możesz to napisać, bo to jest zawsze takie strasznie irytujące, co nie? Jeśli na przykład zakuwacie jakiś temat, a nic z tego tematu nie ma na sprawdzianie, tylko jest jakiś 5 innych, które umiecie gorzej. W sensie znacie to uczucie, więc tutaj jest to dobre rozwiązanie. W każdym razie już Wam nie paplam o tym sprawdzianie, to by było na tyle. Widzimy się prawdopodobnie jutro. Cześć! Mamy środę, właśnie wróciłam do domu, jest godzina 15:20.
Hejka.
Siedzimy sobie i jemy kisiel.
Z miodem.
Tak, Zosi trochę nie wyszedł. Bardzo serdecznie pozdrawiamy.
Tak, ja mam najlepszy, bo umiem najbardziej robić kisiel.
To prawda, Bola zrobiła bardzo dobry kisiel i mi też pomogła, więc ja też mam fajny kisiel.
A ja nie umiem. Coś mam jakiś problem.
<laughs>
To jest domówka Emilki.
Tak, domówka wersja ja. No, także bardzo fajnie, bardzo fajnie.
Wolna chata.
Mamy godzinę około 11:20, 11:30, 11.11, czyli 11 listopada, czyli w Narodowe Święto Niepodległości, czyli w pierwszy oficjalny cały dzień długiego weekendu. I przychodzę do Was, ponieważ przychodzę do Was w ogóle ze stosikiem książek na moich kolanach. I pierwszą z nich jest drugi tom Heksalogii o Dorze Wilk, czyli Bogowie muszą być szaleni Anety Jadowskiej, ponieważ udało mi się wczoraj skończyć tą pozycję. I ostatecznie ta pozycja mi się podoba, oceniłam ją na 8 na 10, co i tak jest oceną niższą niż to, jak oceniłam pierwszy tom, bo Złodzieja Dusz oceniłam na 9 na 10. I to, co mi się w tej książce głównie nie podobało, to jest wątek romantyczny, ponieważ po takim dłuższym przemyśleniu doszłam do wniosku, że właśnie te takie zdania, takie wyrażenia, które pojawiały się w tej książce, szczególnie w tej pierwszej jej części, o których Wam wspominałam we wcześniejszej części tego vloga, są związane bardzo ściśle z tym wątkiem romantycznym. W ogóle ten wątek romantyczny nawet w tym pierwszym tomie, kiedy on tam pod koniec zaczął się rozwijać właśnie w taką dziwną stronę, już nawet tam mi się strasznie nie podobał, a tutaj on jakby rozwinął się już tak na maksa i szczególnie właśnie w tej pierwszej części on odgrywa strasznie dużą rolę, bo tam jeszcze ta główna akcja nie rozwinęła się tak mocno jak w tej jakby drugiej części tej książki, więc niestety przez ten wątek romantyczny, który mi się no po prostu wybitnie nie podoba i w ogóle też strasznie mnie mierzi to, jak ci bohaterowie się do siebie zwracają, bo oni tam cały czas do siebie mówią kochanie, skarbeczku, złotko, jakby okej, natomiast oni każde jakby zdanie wypowiedziane do siebie nawzajem od tego zaczynają. Nie wiem, może dla kogoś to jest urocze, ale dla mnie to już po prostu jest przesada i po prostu mój jakiś taki, nie wiem, cukromierz po prostu wywalił poza skalę i dlatego nie jestem w stanie ocenić tej książki tak wysoko po prostu, jakbym chciała. Sam pomysł na fabułę, sama oś fabuły jest moim zdaniem ciekawsza niż w tym pierwszym tomie, jest fajniejsza, ponieważ tam mieliśmy taką po prostu zwykłą zagadkę kryminalną, znaczy dwie zagadki kryminalne, bo jedną właśnie w tym Toruniu, a jedną w Tornie, czyli tym jakby magicznej wersji tego miasta. A tutaj wszystko kręci się wokół bogów. Zarówno mamy tutaj takie rzeczy związane z bóstwami, związane z główną bohaterką, jak i takie przepychanki bogów. W ogóle tutaj pojawia się też Loki w mitologii nordyckiej, którą ja bardzo lubię, przynajmniej jeśli chodzi o te mity, które poznałam, czytając mitologię nordycką autorstwa Neila Gaimana. Więc sam pomysł na fabułę, super, wątek romantyczny do bani. Dlatego książkę Wam polecam, ale liczę, że w kolejnych tomach, naprawdę bardzo liczę na to, że w kolejnych tomach ten wątek romantyczny się chociaż troszeczkę poprawi i będzie jakiś taki lepszy, taki fajniejszy i może mniej się na nim chociaż skupimy, nawet jakby pozostał taki sam, ale mniej się na nim skupimy, to by było naprawdę bardzo fajnie. I jeśli chodzi o Sabrinę, to nic nie ruszyłam, mimo że nagrałam Wam przebitkę, że siadam do tej książki, to ostatecznie Nic wtedy nie przeczytałam, bo jakoś tak się rozmyśliłam. Postanowiłam wybrać sobie kolejną pozycję do czytania w takiej jakby wersji jak Bogowie muszą być szaleni, czyli że na niej się skupię, a Sabrina wciąż będzie jakby w tle. Sorry Sabrina, ale jakoś tak po prostu nie przekonujesz mnie do siebie. I pomyślałam, że powiem Wam tak szybko, co obecnie oglądam. Jest to Emily w Paryżu i jakby jest okej jako taki odmurzacz, ale nic wow. To znaczy klimat Paryża jest bardzo fajny, wszystkie kadry naprawdę bardzo ładne i jeśli ktoś chce się na chwilę przenieść do Paryża, to myślę, że ten serial będzie idealny, ale po prostu nie jest to nic wybitnego. Jest to właśnie taki odmóżdżacz, też jest to serial, w którym po prostu jest skierowany do dorosłych, to znaczy nawet nie chodzi o to, że tam jest dużo jakichś rzeczy nieodpowiednich dla młodszych widzów, tylko bardziej chodzi o to, że bohaterowie są dorośli, więc też jakby ja jako nastolatka się jakoś nimi nie utożsamiam, po prostu czuć, że to jest to coś takiego dla dorosłych, więc to by było na tyle. Widzimy się potem. Cześć! Mamy już piątek, godzinę około 9 i ja do Was przychodzę z szybkim update'em na temat zadania domowego. Ja ostatnio, przez ostatnie kilka dni nie umiem mówić. Może to jest spowodowane po części moim katarem, który trochę mam, ale po prostu nie umiem się wysłowić i mówię strasznie niewyraźnie, więc to chyba nie był najlepszy pomysł, żeby nagrywać ten reading vlog. W każdym razie, to jest w ogóle książka, do której ja nie używam zakładki, bo mi się nie chciało jakby wybierać zakładki. Nie wiem, jestem do tego stopnia właśnie leniwa, więc po prostu sobie zapamiętuję, na jakiej stronie skończyłam, ale to utrudnia update'y troszeczkę. W każdym razie jestem na 130 stronie tutaj i na razie mam takie bardzo mieszane uczucia odnośnie tej książki, zarówno odnośnie jakby reakcji bohaterów w pewnych sytuacjach, jak i po prostu odnośnie całości. I póki co też nie czuję, żeby to była jakaś taka moja ulubiona książka. Natomiast tak jak mówię, nie jestem nawet jeszcze w połowie, więc tutaj dużo się może zmienić, tym bardziej, że tutaj ta akcja dopiero się rozkręca. I też taka szybka, króciutka uwaga, to jest to, że wątek romantyczny mi się bardzo podoba i całkiem się w niego mocno zaangażowałam. Mimo że to jest taki bardzo poboczny wątek i jakoś tak on tutaj nie odgrywa dużej roli i też jest taki, można by było w sumie powiedzieć, że troszeczkę schematyczny, ale z drugiej strony autorka to ograła w taki sposób, że no właśnie tak nie do końca. No po prostu mi się naprawdę bardzo podoba. A i taka jeszcze szybka uwaga, to skończyłam wczoraj oglądać pierwszy sezon Emily w Paryżu, znaczy jakby nie ma innych sezonów, bo drugi będzie dopiero za jakiś miesiąc chyba, będzie premiera i moja opinia się nie zmieniła. Chociaż jestem w sumie ciekawa tego drugiego sezonu, bo zakończył się on oczywiście w takim momencie, że chcemy wiedzieć, co jest dalej. Ja również chcę wiedzieć, co jest dalej, ale jakby nie jest to wciąż nic wybitnego. To tak, tylko tak na szybko.
Jesteśmy pod ziemią. Emilka nas gdzieś porwała i powiedziała, że idziemy do galerii. I teraz jesteśmy w jakiejś jaskini, więc...
Wyglądasz jak wurol.
Jeżeli Emilka nie będzie już nagrywała filmów, to znaczy, że nie żyje. I że ktoś ją porwał w jaskini i że miałam rację. Patrzcie, kochani.
Zosia, co to jest w ogóle?
Genialne.
Tak, Zosia poleca.
Polecam. Nie czytałam, ale polecam. Idealna książka dla mnie.
Polecasz.
Polecam. Emilka.
Czytałaś?
Tak, czytałam. Tak.
Tak, totalnie. Ja polecam, ja bardzo serdecznie polecam.
Czy to jest czwarty sezon?
Fan Stranger Things w akcji.
Czy to jest drugi sezon?
Nie całuj tej książki, to to niehigieniczne.
Ale ja ją kocham.
Kupisz ją?
Oglądnijcie, widzowie, Stranger Things. Jak ktoś nie oglądał, to oglądajcie.
Co to jest?
Emilka poleca. Ja też polecam.
Mamy sobotę, godzinę około 14 i ten dzień zdecydowanie nie jest moim szczęśliwym dniem. Nie dość, że obudziłam się o 11, bo zapomniałam nastawić sobie budzika, wyciszyłam telefon i w ogóle dramat i po prostu wstałam tak późno, że właściwie zamiast jeść śniadania to mogłam zjeść obiad, jakby pomijając to, to jeszcze zgubiłam statyw, szukałam go przez ostatnie pół godziny, plus straciłam godzinę z tego i tak krótkiego już dnia, przez to, że wstałam o 11, dlatego, że czytałam Quo Vadis. I nawet nie wiem, że nie, że przeczytałam w tą godzinę na przykład 40 stron. Mi się udało w tą godzinę przeczytać 20 stron tej książki. 20 stron. Mam dość. No i właśnie zaczęłam czytać Quo Vadis Henryka Sienkiewicza, bo na chyba 29 mamy jakby omawianie tej lektury. Jestem tutaj na 34 stronie i powiem Wam, że jakby jest ok. Sam w ogóle ten klimat Rzymu, bo tutaj chyba akcja dzieje się w Rzymie, jest bardzo fajny, bo właśnie tak się zastanawiam, czy to jest Rzym, czy to jest jakieś inne tego typu miejsce, ale to jest chyba Rzym, tak mi się wydaje. Teraz udowadniam swoją ignorancję, natomiast jakby zostałam zmuszona do przeczytania tej książki. Ja nie chciałam tego czytać. <laughs> Natomiast to, jak dużo tutaj jest imion i nazw własnych, po prostu mnie przytłacza i przez to strasznie ciężko się to czyta, więc jakby historia byłaby spoko.
I sam klimat byłby spoko, gdyby po prostu może były jakieś przypisy. Chociaż może ja miałam po prostu takie wydanie, w którym tych przypisów nie ma i jest to bardziej moja kwestia, aniżeli samej książki. No i oczywiście czytam też zadanie domowe, w którym również nie mam zakładki. I muszę teraz właśnie poszukać, gdzie skończyłam. Na 240 stronie, moi kochani, skończyłam czytanie tej książki. Jakiś włos. I powiem Wam, że coraz bardziej zaczyna mi się to podobać. I właśnie słyszałam kiedyś to określenie w odniesieniu do tej książki i się tak w 100% z nim zgadzam. Ono też mi właśnie przyszło na myśl, kiedy o niej myślę. Przyszło na myśl, kiedy o niej myślę, no jakby wiecie, o co chodzi. Czyli, że tutaj to jest wszystko w formie trochę takiej toczącej się kuli śnieżnej, że właśnie wszystko zaczęło się od tego zadania domowego, no bo właśnie tutaj chyba Wam nie przedstawiłam jeszcze opisu fabuły przez tego całego reading vloga, więc teraz to zrobię. Mamy tutaj dwójkę głównych bohaterów, czyli Logan i Keida, chyba tak to się wymawia, którzy dostają zadanie domowe, które polega na odtworzeniu konferencji w Wannsee, konferencji, która miała miejsce w 1942 roku i miała na celu przedyskutowanie ostatecznego rozwiązania kwestii żydowskiej, czyli no jakby innymi słowami chodziło tutaj o Holokaust. No i właśnie nauczyciel historii rządów na świecie, czy coś takiego, każe im właśnie otworzyć tą konferencję i opowiedzieć się za nazistami. No i właśnie to zaczyna się od tego zadania, a potem mamy tutaj przedstawione to, w jaki sposób to zadanie wpływa na życie tych bohaterów, nie tylko głównych, bo tutaj mamy jeszcze kilka pobocznych postaci i w ogóle niektóre rozdziały są właśnie takie, że się skupiają albo są z perspektywy tych pobocznych bohaterów. To też uważam za naprawdę ciekawy, urozmaicający zabieg, który sprawia, że właśnie możemy jeszcze bardziej to wszystko poznać i właśnie zobaczyć, jak to zadanie domowe wpłynęło na życie tych postaci. I w ogóle teraz jeszcze tutaj mieliśmy taki zwrot akcji, który w ogóle jeszcze odmienił całą tą sytuację. Wydaje mi się, że to może w ogóle zmienić bieg całej tej historii, więc naprawdę w tym momencie bardzo mi się podoba. Wciąż nie wydaje mi się, żeby to miała być moja ulubiona książka, ale coraz bardziej ją doceniam. I mam jeszcze update odnośnie oglądania rzeczy, ponieważ wczoraj obejrzałam trzecią część Do wszystkich chłopców, których kochałam, czyli Do wszystkich chłopców, których kochałam zawsze i na zawsze. Co jest dziwne, biorąc pod uwagę, że oglądałam pierwszą część, jeśli chodzi właśnie o film, bo książki czytałam wszystkie trzy. Nie oglądałam drugiej, to znaczy obejrzałam pierwsze 20 minut i właśnie wczoraj obejrzałam sobie tą trzecią, bo jakoś tak nie chciało mi się oglądać drugiej, a szukałam czegoś takiego lekkiego, takiego niewymagającego totalnie, uroczego. No i właśnie pomyślałam o tym i obejrzałam tą trzecią część i powiem Wam, że jest naprawdę fajna. Nawet może troszeczkę lepsza od książki, przynajmniej jeśli chodzi o zakończenie, bo chyba to zakończenie filmowe jeszcze bardziej mnie poruszyło jakoś tak niż to książkowe. I obejrzałam wczoraj też drugi film, czyli Persepolis. Jest to film, który mi kiedyś mignął, nie wiem, na YouTubie mi się wyświetlił zwiastun, coś w tym rodzaju, ale nikt mi go jakby nie polecił, ja go nie chciałam obejrzeć, dlatego że gdzieś o nim usłyszałam, tylko właśnie gdzieś mi mignął ten plakat, zwiastun, coś takiego i właśnie zaintrygowała mnie sama ta animacja i właściwie nie wiedząc nic totalnie o tym filmie, postanowiłam go włączyć właśnie przez to, że zaintrygowała mnie animacja i okazało się, że jest to film, który w ogóle powstał na podstawie komiksu, który określany jest jako klasyka komiksu. I jest to komiks i właśnie też film, w takim razie taki autobiograficzny czy tam biograficzny. W każdym razie mamy tutaj główną bohaterkę, która jest Iranką, pochodzi właśnie z Iranu i cała akcja tutaj obraca się wokół wydarzeń, które miały miejsce w Iranie w latach 80., 90. ubiegłego wieku, gdzieś w tych okolicach. No i właśnie mamy tutaj tą historię głównej bohaterki, ale bardzo dużą rolę odgrywa właśnie to tło historyczne, te wydarzenia w Iranie. I właśnie tutaj ta animacja, bo od tego jakby wyszłam, więc też chciałabym to rozwinąć, jest naprawdę bardzo ciekawa, bo w ogóle tutaj cały ten film jest czarno-biały, ta animacja jest czarno-biała, no praktycznie tak w 90%. Mamy tylko kilka scen, gdzie ona jest kolorowa. I w ogóle sama też ta animacja jest taka dosyć ciekawa. Podoba mi się, ale jest taka specyficzna, ale film jak najbardziej Wam polecam. Uważam, że jest bardzo dobry i też przez to, że jest to właśnie historia autobiograficzna czy tam biograficzna, to mamy tutaj jednak takie informacje, powiedziałabym, z pierwszej ręki, w sensie wydaje się to po prostu wszystko takie wiarygodne, realistyczne i tak dalej. Bardzo Wam ten film polecam, uważam, że jest naprawdę dobry. Zrobił na mnie dosyć duże wrażenie, bo oprócz tego właśnie kwestii tych no dosyć takich ciężkich, traumatycznych dla naszej głównej bohaterki wydarzeń właśnie w Iranie. Mamy tutaj też na przykład temat feminizmu czy depresji, bezdomności też nawet po części, więc wydaje mi się, że to jest film naprawdę warty obejrzenia, który porusza kilka ciężkich tematów, więc też na pewno nie będzie dla każdego. I też właśnie chciałabym zaznaczyć to, że to, mimo że to jest animacja, to nie jest to zdecydowanie coś przeznaczonego dla młodszych odbiorców, tylko raczej dla tych starszych, czyli młodzieży slash dorosłych. I też uważam, że nawet jeśli ktoś się, nie wiem, nie interesuje historią Iranu, to jednak wydaje mi się, że jeśli mamy taką możliwość, to warto jest zapoznawać się z różnymi ważnymi wydarzeniami, które miały miejsce w różnych miejscach na świecie. Po prostu dla własnej gdzieś tam świadomości warto poszerzać swoją wiedzę i tak dalej, więc jakkolwiek to jakoś dziwnie zabrzmi. No jakby ogólnie podsumowując, film Wam naprawdę bardzo polecam. No i to by było tyle. Widzimy się potem. Cześć!
Mamy godzinę około 21 i mi właśnie udało się skończyć zadanie domowe. Powiem Wam, że jest to książka, która mimo że nie stanie się moją ulubioną, dlatego że żeby książka była moją ulubioną, to ja muszę też poczuć taką po prostu więź z bohaterami, poczuć, że ona jest taka moja. Tutaj tego nie czuję, natomiast i tak jest to książka cudowna, strasznie mi się podobała i jest też przerażająca. Ciężko się, w sensie mi teraz tak, zaraz po przeczytaniu, ciężko jest jeszcze zebrać myśli, ale pomyślałam, że właśnie dobrze będzie nagrać o niej coś teraz. Właśnie kiedy skończyłam ją dosłownie przed kilkoma minutami, bo wtedy jeszcze te emocje są takie, wiecie, świeże. Ogólnie jestem przerażona tym, jak to właśnie, że nasi główni bohaterowie, czyli Logan i Kate, sprzeciwili się temu zadaniu domowemu, sprawiło, że część właśnie osób tej małej społeczności, tego miasteczka, w którym oni mieszkali, odkryło swoją prawdziwą twarz. Część właśnie uczniów w tej szkole okazało się, kim oni naprawdę są, jakie mają poglądy. I to było... I w ogóle <laughs> ta książka jest naprawdę strasznie ciekawa i właśnie przerażająca, bo pokazuje to, jak na początku wydaje się, że właśnie w tym miasteczku wszystko jest okej. Ci bohaterowie myślą, że ta społeczność jest taka zgrana, że jest wszystko fajnie i nagle właśnie jest to zadanie domowe. I się okazuje, że nic nie jest fajnie i że te uprzedzenia w stosunku do, no właśnie tutaj głównie Żydów, wciąż są obecne w tej społeczności, mimo że to nie są już czasy wojny i niby wszyscy powinni dobrze wiedzieć, że to, jakiego ktoś jest, nie wiem, pochodzenia, czy na przykład orientacji seksualnej, bo ten temat też jest poruszony w tej książce, czy w ogóle jaki ktoś ma kolor skóry i tak dalej, te wszystkie czynniki nie powinny wpływać na to, jakim jest człowiekiem, że będziemy go wartościować przez to. A tutaj jednak się okazuje, że te poglądy są wciąż żywe w tej społeczności i to jest przerażające. Ja to powtórzę jeszcze raz, bo to jest naprawdę przerażające, tym bardziej jak przeczytamy sobie potem to na końcu, co jest, czyli od autorki, gdzie właśnie ona nam mówi o tym, że takie zadania domowe, podobne lub nawet praktycznie identyczne, były faktycznie autentycznie zadawane w szkołach na całym świecie. Podsumowując tą chaotyczną opinię, książkę zdecydowanie warto przeczytać. Każdy powinien ją przeczytać. To jest bardzo ważna historia. Bardzo Wam polecam. Zachęcam gorąco do przeczytania. Mimo że tak jak mówię, nie będzie moją ulubioną, to zdecydowanie zasługuje na 9,5 na 10. I szczerze mówiąc, na początku nie spodziewałam się, że aż tak mi się spodoba, bo nie zapowiadało się na to. Natomiast właśnie to, co tam potem się dzieje, szczególnie gdzieś tam Pod koniec jest naprawdę poruszające, więc polecam Wam z całego serca. To była bardzo chaotyczna opinia, wiem o tym. Może jeszcze jutro przyjdę do Was z takimi przemyśleniami bardziej uporządkowanymi. Natomiast to były takie przemyślenia takie na świeżo, zaraz po przeczytaniu. Dlatego też jakby światło może być gorsze troszeczkę niż w niektórych fragmentach tego vloga, no bo jest już ciemno. Od kilku godzin. <laughs> Nienawidzę jesieni za to, że zimy nienawidzę też za to, że właśnie o 16 już robi się ciemno. Czuję się, jakbym po prostu żyła w ciemności.
Przychodzę do Was tak bardzo na szybko powiedzieć, że zaczęłam wczoraj czytać Sen o okapi. Jestem tutaj na 41 stronie i nie mam jakichś większych przemyśleń, poza tym, że jest to książka bardzo ładnie napisana, ma tutaj fajne takie metafory, takie bardzo ciekawie obrazujące to, co autorka chce przekazać, więc na tą chwilę podoba mi się.
Przychodzę do Was, żeby zakończyć już tego vloga. Nie mam większego update'u odnośnie snu o okapi. Nie mam też update'u, nie wiem, odnośnie Sabriny czy odnośnie Quo Vadis, więc pomyślałam, że po prostu przyjdę się pożegnać. Jeśli ten vlog Ci się spodobał, to zostaw koniecznie łapkę w górę, zasubskrybuj kanał dole, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. No i możecie mi pisać w komentarzu, czy chcielibyście w tym roku vlogmasy, takie jak w tamtym roku, czyli że z każdego tygodnia grudnia aż do świąt byłby właśnie jeden vlogmas, czyli jakby każdy tydzień równa się jeden vlogmas. No i co, widzimy się w kolejnym odcinku, pa pa!